Siema. Gramy na becie i za chwilę będzie nowa beta. I graliśmy na Laser Tracer i teraz mamy Finalos Los Hot Wheels Hówka. A więc gramy jak ty. Mamy wojnę z testerem gry, bo też Polak i on mnie chciał uderzyć i mnie. I raz go już uderzyłem. Sorry, mi się odcinek przeciął. Kurde! Nie ma. Co ty sobie myślałeś? Że z Kubuluxem? O nie, tester gry. No i jeszcze mam najsłabszy samochód. A on ma, kurczę, chyba najlepszy. No dobra. To ja mogę sobie co najmniej pobawić się na tej mapce, ale ja was nie będę zanudzał. Mogę wam pięść wysłać, ale to jeszcze ognistą, bo sobie tam pasa kupiłem. I teraz na ekranie macie wszystkie nowe skiny. I jeszcze ten. Emotki teraz wam pokażę. Macie tu ups, Capybara i animację. Czekaj, czekaj widzu albo widzko, ja ci to tak pokażę. Samba dance, ten banan się wykrzywia, jak robi dance. Tutaj Greater Solo. Teraz otwiera szampana i to LOL. My korona, korona. Tutaj mamy takie śmieszne. To jest w sumie śmieszne, nie? To? Nie wiem, chyba widzowie nie ma serduszka. Takiego serduszka. Ono już jest w Stumble Guys. I teraz pokazuję wam wszystkie kroki. Rainbow pioruny, Hyperdrive, Mach 10, Liquid Metal, Smoke i Heart Pop. Dobra, a więc my gramy giereczkę. Wygrać tą betę. Dobra. Widzowie. Teraz daję emotkę K. Yo.
Bo wygram za chwilę z nimi i jestem smutny. Jak dzięcioł. O nie! Taki dzięcioł ze mnie jest smutny, że prawie przegrałem. Przegram to, przegram to. A nie, bo to są boty. No tak, widzowie. Na becie to są boty. Albo gracze z betą, mówię. Ale więcej jest betów, mówię, botów, mówię wam. A ja mogę sobie pójść tu i zrobić Gearflexa. A mogę jeszcze zrobić tu Gearflexa. Ty, bo się nie dostanę. Na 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 na. Okej. Teraz. Dobra, bo mógł się czas skończyć. Jest dwóch normalnych graczy, nie botów. O, bombardment. Uwierzcie mi, grałem sam. Grałem normalną gierkę, bo tu nie ma botów. Znaczy są boty. No ale no. Tak to są same boty, a tu chociaż mamy trzech graczy. I on już mają wczesną betę, bo ten miał tego. Ten bokser miał, jak się nazywa? Kurczę, backflipy. To jest finał? Bo już zapomniałem. Dobra, jeżeli nie wygram, to nie wygram, ale i tak będziemy mieli tą betę, bo już się nie mogę doczekać. Wiem, widzowie, że to trochę nie fair. Ja jestem pierwszy, widzowie. Szybko, szybko tutaj, szybko, szybko, szybko. Dobra, teraz sobie podskakujemy. On tam robi trika. Ale mnie nic nie powstrzymuje, żeby mieć betę.
Ej, widzowie, jechałem. Jest, dobra! Jechałem chwilę w tył, ale wygraliśmy. Macie tu potwierdzenie. A więc widzimy się na becie.
To możesz tam. Nie możesz.
Dobra. Mamy. Widzowie, próbuję odpalić betę, ale coś mi się nie uda.
Kuba, mogę mówić?
Widzowie, może później wam nagram ten odcinek. Dzisiaj zrobię zwykły. Z bety zwykłej. Może jutro. Albo dzisiaj będzie dodatkowy. Nie wiem dlaczego.
Mama, dlaczego? Kogo to?
A więc gramy! Ale ty bądź na taciu, cichutko. Tak. Gdzieś jedzie. Tam przy kamerze. Ciszej. Dobra, widzowie! Lecimy tą giereczkę. Sium. Siu. To wygląda bardziej niż stadion piłkarski w sumie. W sumie to wygląda jak stadion piłkarski. Tylko że nie ma pasków. Co? O nie, dobra, widzowie, wkurzyłem się i daję emotkę K i O. Kają. A, dobra, i tak przegrałem. Dobra, widzowie, chyba nie myśleliście, że będzie to nudny odcinek, kiedy sobie gram normalne gry. Dajemy blok dashu, dashu, dashu. I co robimy? To robimy. Gramy. Tun tururun tun, tururun tun tun tururun tun. Tururun tun tun tururun tun. To miał być taki anime update i takie kroki Polski. Może wam później pokażę liki, czyli rzeczy, które powinny zostać dodane. To są liki, które będą w becie i będą dodane do Stumble Guys.
Mogę
Dobra, no, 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 oh no.
telefon mamusi?
Ej, dobra, ja chcę zrobić sobie save'a. Ja chcę zobaczyć, czy ja umiem save'a. Nie umiem. Próbuję się nauczyć. Ej.
Mama, zobacz.
Dobra, let's go!
Jest.
Zrobimy drugiego. Let's go. Aj, dobra, nie ma. Próbujemy jeszcze raz, ale może teraz zrobimy na mapce, o której nie wiecie, jaka jest mapka, bo wam nie powiedziałem, a wam nie pokazałem. A więc zobaczycie za 3, 2, 1.
Dun, dun,
I macie super slajda.
dun, din, din, dun, din, dun, din.
Zostawcie dzwoneczek i suba tak w ogóle. Chyba wam nie mówiłem o tym w dzisiejszym odcinku, ale nikt mnie nie subuje.
Din, dun, din, dun, din, dun.
Zobaczcie na subskrypcję na przykład Oliwiera. Też go po prostu zasubskrybujcie, żeby mu się miło zrobiło może. Zasubskrybujcie go po prostu, bo dziwne film nagrywa, stara się, mówi na Marsa niebo specjalnie dla was. Znaczy mówi na Marsa niebo, stara się dla was, żeby był fajny content. Widzicie, boski człowiek, boski człowiek. Złoty, boski człowiek. Oh no, bo to się robi troszkę niefajnie. Uff. Marinka. Malinka. Dobra, walę cię. Kurde, co się stało? Dobra, robię to jeszcze raz. Co? Ej, nie. Widzowie, to jest zło. Ej, dobra, ja lecę. A ja lecę, ty! Bo tutaj to przegram. Widzowie, a tak nie może być. No ty, Yeti! Nienawidzę Yeti. Piszcie hashtag niedobry Yeti. Albo nie, napiszcie hashtag beta. Bo gram na bycie. Zdziwiliście się, gramy na jednego na jednego.
Na mapce Temple, bo wybrałem teraz Lost Temple. To był taki montaż, wiecie, chowanego montaż, że zmieniłem tak naprawdę nazwę i ikonkę na Super Slide. <laughs> Ej, ale powiedzcie, czy nabraliście się na to. Ale ja robię challenge. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Czy widzieliście kiedykolwiek 15 sekund challenge? Bo ja nie widziałem. I teraz widzicie mojego gameplaya ze Super Slide'a, który wleciał teraz o godzinę tej, o której to oglądacie. Łocie, panie, ty, bo ja nie mam emotki buta i to jest chyba najlepsze. Żartuję, to jest najgorsze. Będę miał buta korkowego może. Ej, pewnie dadzą takie coś jak but korkowy, nie? Nie wiem, kiedy będzie mundial w 2026. Albo może za kilka lat. Może za rok, może kiedyś. Może za miesiąc, może to dodadzą. Zobaczymy.
Kolejny łańcuch? Bardziej przydałyby się obcęgi. Nie martwcie się, obiecuję wyciągnąć was z tego.
<gasps> I know! Dobra, wkurzyłem się. Teraz robię najlepsze triki z Ameryki pod słońcem. Pa! No i wpadłem do wody śmierci. Dobra, a więc widzowie, bye bye. Bye bye, robię daby. Chwalę się moimi mięśniami. Samba dance robię. Odpalam sobie szampana. Gram na gitarze. Koronkę całuję, płaczę i udaję kurczaka. Tym powitaniem. Czekajcie, ja wam coś pokażę.
Nie mam też pojęcia, co łańcuchem wydarzeń. Czas przejąć statek.
Nie wiem, jak mi się to udało zrobić, bo ja nie widzę, jak to zrobiłem. Czekajcie. A zrobię pandę. I niech se tańczy. Nara, widzowie.